Hello, tutaj Panna Ciasteczko i ze mną po raz kolejny jest
Danka!
Danka, tak. Dzisiaj jesteśmy na innym, pewno znacie go, a jeżeli nie, to to jest Vertes Hub.
Vertes.pl.
No to vertes.pl, no przepraszam, Danka, nie przypominaj mi wszystkiego. Chodź, Danka, idziemy na parkura.
Ja chcę sobie kupić emeralda.
Nie stać cię, Danka.
Ale mnie stać. Na innym koncie mnie stać i mam go.
A po co ci ten emerald?
Bo on daje więcej VIPa. Więcej expa. Czyli tak jakby końców na tym serwerze.
Jakiego VIPa? Ej, chodź, bo ja tutaj sama nie chcę mi się tyle przełazić tego skakania, chodź.
No jestem, chodź, spadnij, idziemy na jakiś... Idziemy na Skywars, czy na Survival Game.
Skywars PvP.
Dobra, który serwer?
Pierwszy.
Nie można.
No to... Kurde! Czekaj.
Drugi.
Graj. Nie, bo ja nie to, czekaj. Ostatecznie... O, miecz. Raz, dwa, trzy.
Na trzeci?
Nie!
Na który serwer?
Nie bij mnie!
Na który serwer?
No czekaj, hub wyjdę, hub. O, dobra. Tryb, nie to. Na hub 1. Dobra. A na... Tu jestem. A teraz na drugi. Nie idzie? No to na ósmy. Na 8.
Jestem.
Ja też.
Też jesteś?
No jestem. Jezu, jakie duże, przerośnięte coś.
O, czyli to. Na którą arenę idziemy?
Dobra, klasa, zdobądź klasy postaci. O, dobra, czekaj, o tu klasa. Jak...
Nie ma żadnej klasy. Nie ma jej wykupionej.
Jezu, jaki żal. Dobra, to co grać? Jak grać?
Muszę kupić. Kliknij zegar, kompas.
A, dobra. I na... Tam, gdzie jest 7, nie?
Nie ma już. Dobra, chodź, idziemy.
Gdzie idziemy?
Jestem za tym, chodź.
Gdzie ty jesteś?
No ja ty na co ty mówiłaś?
Na 7? Co jest? Czyli na drugiej lawie.
Jesteś w statkach czy gdzie?
Jestem na tym wiatraku.
Ja mam statki.
No to dobra, ja to puszczam, ale no to ty też musisz puścić.
Dobra, dedam.
Przyjmij zaproszenie. Nie ładuje mi się bateria?
Hub. Bo mnie strasznie zbagowało. Hub. Hub 1, dobra. Gdzie jesteś?
Co?
Na którym jesteś?
No aż na który?
Nie.
Czekaj, bo jeszcze kabel muszę podłączyć.
Ej, chodź na Mob Wars!
Co?
Chodź na Mob Wars!
Nie mogę na razie, muszę sobie kabel podłączyć, bo mi ciągle bateria pokazuje, że jestem, jak się nie chce podłączyć.
Dobra, ja idę na Mega PvP i na serwer pierwszy.
Nie idź tam, no mieliśmy grać na Mieliśmy grać na Skywarsa.
No to idzie. O, bo... O, ojej, ale czkawkę mam. Hub 1 jest. Skywars i który?
No, napisz F, A, D,
Jak?
napisz komendę F,
F, no.
ten, spacja, A, D, D,
No, no. A, D, A, A, D, D?
tak, spacja
No. No.
i mój nick.
A jakie? Aha, to D, Danka?
Tak.
K12.
No. I teraz napisz F
No, F.
i masz już ten. I masz mnie w tych.
No, dodaj powiadom opcję. No i co teraz?
I masz mnie już w tych, znajomych.
No ale... Dobra, wiem. No wiem, widzę. O.
Dobra, mam na jakąś grę.
No dobra, czekaj. Ja idę na Skywars. Na serwer serwer 4.
No,
Serwer 4.
nie.
No musiałaś. Ej, no bo miałyśmy grać na tym. Sama go wybierałaś. Teraz muszę wychodzić.
Dobra, to gdzie jesteś, to ja do ciebie dołączę.
Już wyszłam. Na serwer czwórkę nie mogę wejść.
Nie?
Nie mogę. No na tą ósemkę, bo to jest chyba jedyna, na którą da się wejść.
Jakie?
O tą ósemkę.
Ósemkę?
Tak.
Okej, czyli wchodzimy na 8. Jesteś na 8?
Tak, jestem na 8.
Nie widzę cię, podskocz. A gdzie ty jesteś? A, Danka.
Dobra, chodź na jakąś arenę.
A gdzie jest arena?
Nie wiatrak. Chodź na Mars 2.
Numer 2?
Mars 2.
Mars 2. Ale gdzie to jest?
Jeszcze weźmy coś innego. Poczekaj.
To chodź na pierwszą lawę.
Nie można wejść na lawę.
A na co?
Chodź na Mars 2.
A gdzie to jest?
Wyjdź z tamtej areny. Nie widzisz? Tam jest taka wiaderko z tą wodą. Kliknij na nie.
A, dobra. No jestem. I co?
A ja weszłam na jakiś ten.
Czemu go bić nie mogę?
Bo już pewnie się zaczęła.
No ale w ogóle otwierać skrzyneczek nie mogę. No i dedłam.
No to właśnie. No to... Jeden kotek ma podobny skin do ciebie.
Ej, ja mogę latać.
Chodź na twierdza 1. No to kliknij drzwi i chodź na twierdza 1.
No, gdzie jesteś? A gdzie jest ta twierdza 1?
Klikasz w graj. Nie wiem, tylko wychodzę, bo ty mi tutaj... Chodź, no to dobra, chodź może no to na Chaos 2, okej?
Na chaos 2?
Tak.
Chaos 1. O Boże, to czekaj, tylko to znajdę. Ja mam tylko chaos 1.
No dobra, no to weź wybierz jakąś arenę, bo ja chociaż wiem, jak dołączyć do gry.
Dobra, mam Chaos 2.
No dopiero teraz mi to mówisz.
Chodź na Chaos 2.
No już jestem na H2. Tylko że jesteś tam chęt gdzieś tam. To wolałabym, żebyś było bliżej.
Podskocz.
I tak jesteśmy daleko, nie zobaczysz mnie.
A ty ma... Gramy w ogóle na tym samym?
Tak? To było panna ciasteczko dołączył do gry.
Bęc. Ale tu wiatry! Ja mam diamentowy miecz!
Diamentowy miecz, to tutaj mało.
Co?